Dobra.
To co, na trzeci, nie?
Dla wygranego zrzutę na drinka. Jedźcie se w cholerę. Kurwa.
Nie wiem, cały czas coś słyszę. Pum, pum, pum.
Wow! Siema, siema.
Można zdjęcie?
Pewnie, dawaj. Trzeba.
Ja mogę jeszcze na bucie?
Dawaj maneta full! Maneta full! Maneta full! Chciałbym nagrać wstęp, ale nie wiem, jak to zrobić.
Elo, elo widzowie, z tej strony Kopcik! Witam was w dzisiejszym odcinku, w którym wystartuję w zawodach na Suronie! Znaczy na M300. Więc oglądajcie, zostawiajcie łapki, komentarze i subskrypcje. I właśnie jedziemy do Guwera, gdzie przesiadamy się w super kampera! Tak.
Tak. <laughs> I jedziemy się przywitać z całą resztą ekipy, co już na nas czeka. <laughs> Coś ty zrobił. Zawsze to ja kierowałem, a teraz mam swojego tej prywatnego.
Ale zajebisty kamper, chłopie!
Czy my jedziemy w ogóle? Ale żeśmy ekipę zmontowali. Totalnych porumbasów. Cześć Jakubie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Wszyscy wyspani?
Czyli Wszyscy youtuberzy.
kamerzysty, tak. Nie, ja chcę udokumentować tylko przytulenie, nie?
Pozdro dla vloga, jest i kolejny vloger, kurwa, co? Wszędzie kamery, kurwa.
Cześć.
Co my tu na pakę, tak?
No.
Ja pierdzielę, ale sztos. Nie możemy, żartujemy. Ej, zobaczcie, tutaj jest łóżeczko. Jedno.
A jaki luksus.
Drugie.
Ale nie podkurzaliśmy.
O, ale mięciutko tu.
Po prostu
trzeba.
Ale tak z ciekawości mnie interesowało, bo nie można chodzić podczas jazdy w kamperze, nie?
Teoretycznie nie.
No. Jak się czujesz dojeżdżając na tor? Głodny jesteś, co?
Głodny jestem.
Ale no nic nie jest. Pojeździmy, wymęczymy się, zrobimy trening i dopiero...
Będzie smakowało lepiej.
Będzie lepiej smakować.
O, będzie o wiele lepiej smakować, no.
I potem znowu, bo rozładujemy baterię, jedziemy naładować i znowu, tak?
No. Ja bym jakieś te nocne jazdy bym zrobił dzisiaj. No akurat by się bateria naładowała, jakbyśmy jedli. No, to jest plan, misterny plan.
Dobra widzowie, dojeżdżamy.
Dobra widzowie, dojeżdżamy.
Minutka.
<laughs> Jeszcze trzecia.
Została nam minutka.
Ekipą jest Gucio, jest Kopcik, gdzie jest Kopcik?
Także...
Kopcik mi się schował.
Siema elo. Ja my się przyjechali tu na motory, a nie na offroady kamperem. <laughs>
Kamperek nie nadaje się na offroady.
Pak przechyla. Influencerzy, ten z kamerą.
Jacyś młodzi tutaj już.
Każdy z kamerą.
YouTuberzy!
YouTuberzy przyjechali.
Jupiterzy.
Dobra, wypakowujemy się i przebieramy.
No, już powiedział, idziemy się przepakować. Ty, ale gnojem tu pachnie.
No, śmierdzi, śmierdzi.
Pięknie, ale jest trasa, jest sztos. Gdy kobieta wyrzuci cię z domu, <laughs> bagaże, baterie, nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Najlepsza gablota całej podróży.
A, to się tu otwiera. <laughs>
I są sprzęty.
Sorry, będę strzelał. <laughs> Nie, taki joke. Gdzie tu jest pod prąd?
Takie są. Jedź na małe, kopciuś, bo ty się zakopiesz tu.
Kopcik! A my byliśmy na mały?
To był mały.
Powodzenia, Kopcik.
To mnie poprowadźcie, ja mam taką prośbę.
Duży to nie, niech on na razie się wjedzie tam.
Ty, ale teren to jest coś zupełnie innego i ciężej, chuj.
I nie najeżdżajcie szybko na hopy pierw, bo czasem są spadki od razu. Żeby lecieć na płaskie po prostu.
Dobra, bym pojechał coś zobaczyć, nie?
To jedź se mały.
A gdzie tu na wprost?
Tam młodzi są, tylko zobacz, w którą stronę, żeby pod prąd.
Ale ja nie chcę sam jechać. Chodź, Kamas.
Kama, dawaj z kopcikiem. Serio ciężko.
Ty, no dobra, przetestuję. Pierwsze testy, ty, faktycznie się buja, nie? No jest syto, nie? Ty, tylko we mnie kamyka... A nie, bo to sam piasek jest praktycznie, nie? Uhuhu, tu się można wyglebić. Kurde, no. Właśnie nie wiem, czy nie pojechałem ogólnie pod prąd. Ale ta laska lata, widzicie? To jest w ogóle kobieta. To ja nie wiem, czy tu nie jest pod prąd przypadkiem.
Tu się nie wjeżdża w ogóle.
Tu się nie wjeżdża w ogóle.
No.
A możesz mi coś opowiedzieć o tej trasie, gdzie się wjeżdża, gdzie nie jest pod prąd?
Tu możesz wjechać i w tą stronę.
Tutaj.
I tu o, ogień.
No.
Gucio, tu jedziemy. Dobra, dzięki. Wow! O ty cholera jasna! Co tu się dzieje? Skupienia duże. Tu jest coś wyklepane. Może to jest jakiś przekaz, żeby jeździć na takich motorach. Uff. Trening! Trening robimy, Gucio! Gdzie jest Gucio? Ale laska skacze. Trening!
Chłopie, ale jest ciężko.
No ciężko, strasznie. Może będziesz chciał na tym spróbować się przejechać. No na razie teraz obczajka trasy. No, ja tu cały czas mam manetę full, nie?
Ja nie, stary.
A czy na zakrętach to nie, ale na prostej to k***wa.
Ja hamuję nawet, stary, serio. Ja nawet nie wciskam full manety.
Jakby oni tu opon nie zmienili, to ja bym tu nie dał rady pojechać.
To dawaj, lecimy.
Dobra, jedziemy.
To nie rób full manety.
<laughs> Nie rób full manety? Nie, ale mnie nadgarstki bolą już, nie? Ja tu bym musiał mieć inną kierownicę, ja mam chyba za długie ręce, bo ja się tak dziwnie czuję na tym. Za blisko mam tak kiera, tak ojadę.
Stary, ale ciężko.
Młody. A jutro zawody. Dasz radę?
Na co oni nas zabrali? Nie wiem, jak ty dajesz radę, stary.
Ja? No ja maneta full się nie zastanawiam, jadę na wprost, nie?
Ale mi normalnie cały czas ucieka koło.
No mi też, tylko staram się nie skręcać.
Siema, siema.
Można zdjęcie?
Pewnie, dawaj. Trzeba.
No. Od razu ci zrobię.
Ale mi serce wali. Ty, jak się przejechałem. Zaraz się zamieniamy. Foty z fanami. Plecy.
Już mam 72.
A ja 7, 7, 7.
No tylko, że ja zacząłem później jeździć, wy tu jeszcze jeździć.
Proszę cię bardzo. Proszę cię bardzo.
Dziękuję bardzo.
A czekaj, jakby to zrobić, żeby z tej strony miał być kopcik. Pokaż, zrobimy takie coś. Na razie. O! O, elegancko, teraz jest spoko, trzymaj.
Dobra, dzięki. Dzięki.
Ale po jakie bajki tu przyjechały? Zardzewiałe łańcuchy, zardzewiałe amory. Ty, no, popatrz, tu wszystko zardzewiałe. Tu się nic nie kręci, ale obklejone. To dawaj tu na rowerze się podpiszemy.
Ja też chciałem, ale tutaj właśnie kiepsko widać.
Tylko na gripie, ale na gripie ci się zetrze. Tu się walniemy. A u ciebie to byś musiał jakąś taśmę klejącą zakleić.
Ramię. No sobie przykleję.
Bo tu będzie kopcik.
Muszę jakąś taśmą przykleję, już nie
Trzymajcie. No, bo wam się to wszystko porozmazuje, nie? O, tu jest fajne miejsce.
O, ej, ja mogę jeszcze na bucie?
Ty, na bucie jeszcze się nie podpisywałem nigdy.
No. Dobra, dzięki.
Trzymaj. Powiem ci, że kurde, moneta full.
Kuba!
Kubuś!
Gdzie mam z nim jechać, jak on sobie jedzie sam?
No jedzie sam. My jedziemy z tobą, dawaj. Wsteczny by mi się tu przydał. Ale żeśmy zmontowali ekipę. Nikt tu nie leży? <laughs> Ale my cichutko to jeździmy. Widzę, że Kamas małą trasę katuje. Tam można bardziej wypanować technikę. Wyjazd! Uhu. No oni mają tam o wiele większą moc.
Hej ma, możecie podwieźć. Dawaj, spróbujemy, no. Czekaj, eko włączę. Jadą świry, jadą! Ale widzę, że on ma fajne malowanie. A czy jakby miał fioletowe, to w ogóle. Jak mu wolno koło.
Ale świeży.
O, o.
A szkoda nim jeździć. Ja pierwszy, ja pierwszy.
Ale te opony to ja powiem ci, że będzie się...
No tutaj będzie ci ciężko, stary, z tymi oponami.
No weź się ubieraj, katuj już go, co ty tak stoisz się patrzysz, na co ty czekasz? Chyba życiem.
To zobaczysz, jak wsiądzie.
Ale tutaj to na ten mały tylko, na duży nawet nie ma co się pchać na tym. Ale mały jest fajny, w ogóle możemy iść teraz pojeździć na mały.
Ale jedziecie na ten mały? Jedziesz na duży?
No, jadę spróbować, no.
I dlatego zobaczysz, czemu ci powiedziałem, żebyś dużego kupił.
Cześć. Dobra, ale jadę tą małą trasę spróbować, nie?
Nie bój się.
Ogólnie na razie jedziemy for fun, nie? Przetestować. Jestem nauczony cały czas na małym i wziąłem sobie ultra.
A wiesz, co jest najlepsze? Ja cały czas na eko jeżdżę.
Nie no, ja swoja hałasu robi. Nie no, Guwer mi tu sporta włączył. Ale powiem ci, że jazda na małym jest bardziej męcząca niż jazda na dużym.
No. Chcesz zero?
Dawaj, no. Czekaj, jak włączę tu na dół coś.
No, wyłącz go tam tylko.
Przytrzymaj, Max. Wyłączony jest.
Tylko musisz pamiętać, że masz nożny hamulec.
A to jest przedni, nie?
Tak.
Czekaj. Pach. A nożny to jest tak, że tutaj się daje, nie? Czekaj.
Tak.
Tak o.
Kopcik bierze potwora.
Ty, ale jak skończę na sorze, to mi odbierasz, nie?
Zerówę. No, także ten.
Ja się... <laughs> Dobra, ale wiesz co, ja na tym demonie to spróbuję sobie powoli pojechać.
Jedź tak.
Bo to jest chyba najmocniejszy wariat tutaj z tych wszystkich, co?
Tak.
Dobra. Ty, ale jak mi się dziwnie nogą hamuje. I to jest za ciche ogólnie. <laughs> Ty, czuję się jak Chińczyk rozwożący pizzę. <laughs> Nie, to jest całkowicie inna konstrukcja tego motoru. Wow. Ty, ja się nie dziwię, że on jeździ na tym na eko, bo eko to jest jak chyba ultra mega coś w tych Suronach. Ultra. Nie, ja na tym nie potrafię jeździć. Nie, ja na takim czymś nie potrafię jeździć. Jaki to jest demon. Dawaj lota, dawaj, dawaj! Woo! A dzioba ci do góry dało. Stary, to osobiście to już możesz mi wykupić miejsce na cmentarzu.
<laughs>
To jest za mocne. Ja włączyłem tu eko, nie?
No.
I mówisz, że też jedziesz na eko. Chłopie, tu eko to jest jak mocniej tu sport.
No, ja na tym też i to i wyskoczę.
Idź w cholerę, ty.
Bo na tym przeskoczyłem to.
Ja bym musiał na M300 wymienić, bo ja tego się boję. Ultry już się nie boję, ale tego to tak. Kubusiu, mówiłeś, co mówiłeś a propos dużego, nie?
Co tam? Że duży dla ciebie fajniejszy będzie.
Chłopie, wiesz co, powiem ci tak, przejechałem teraz się na torze na nim. Jazda na dużym jest mniej męcząca niż jazda na małym.
No tak, tak.
Bez kitu. W ogóle się, znaczy może się męczyłem, bo jak poleciałem bokiem, Kurwa, kupcie z elektryki. <laughs> I jazda na małym jest stary męcząca. Mówią, że mały się kopie strasznie.
Ja ci mówiłem. Mały się, no to jest to. Mówiłem ci, <laughs> że lepiej dużego od razu.
A na zero jak się jeździło?
Nie, na zero to zabójstwo. Na zero to nie, to jest...
To jest mocno.
To od razu miejsce na cmentarzu można kupić.
Poczekaj aż starka jakby.
Nie. Idę jeszcze mini mini pokatuję.
Mini, mini?
Mini mini?
Mini, mini.
Nie.
A jest, siada, no.
No, ubierz siada na motor. Kurwa! Gucio, co ty odpierasz? Ty masz już kurwa dyscyplinarne zwolnienie.
Wiesz, gdzie śpisz, kurwa?
<laughs> Tylko że ja kurde gogli nie mam, więc ja nie będę zasuwał za wami za bardzo.
Koło Clarksona. To leć przed nami.
No bo tak będzie. Wiecie co dziewczyny, ale mamy dzisiaj piękny Dzień Kobiet.
Ale Dzień Kobiet jest jutro.
A my go dzisiaj obchodzimy.
Dobra, ustawcie się jeden obok drugiego.
Ale my się tu poskładamy, nie?
Ja bym ciągle wrzucił te 5 dych do puli, nie?
<laughs> Że kto wygra, zgarnia wszystko?
Tak. Ej, dawajcie nawet po dyszce, ile nas jest?
A bo dobra, wyjść
Ja nie mam szans wygrać na tym małym.
Masz siłę woli.
Ale nie mam siły wygrać na takim małym między wami. Jak zero dowali manety, to on mnie... Chłopie.
Będziesz szybszy na zakrętach.
A w życiu.
Dobra, no
Dobra.
Dobra, to co, na trzeci, nie?
Dla wygranego zrzutę na drinka.
A na przegranego...
Jedźcie se w cholerę. Ale wysypiecie. Wow! Come on, prawie ci się wyjebałem. Kurwa. <laughs> No i Co się stało? Jak się dziobem wjechałem.
Też gleba?
Ja.
No to jak zrobiliśmy wyścig na małym.
To teraz bym na duży poszedł.
To jeszcze przyjechał następny majster.
No ale my jedziemy, nie?
Nielegalne wyścigi.
Trzeci byłem!
Dobra, no to w sobie możemy tak zrobić.
Ja też jadę.
Marnie widzę.
Dawaj koło za metal.
Trzeba to pośrodek, nie?
Na trzecie drobnięcie. No uważaj.
Nie, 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 czekajcie! A reszta? Tak ich dogonię. Spróbuję chociaż ich dogonić. Chociaż nie mam się z nimi mierzyć. No ja się tu kopię strasznie. Są takie kolejne. Dałoby się karnąć. Teraz? Git. Bo jeszcze uważaj, bo maneta odpalona u mnie. Tylko nie zaciągnij manety. Sporty masz tutaj?
No, jest włączony sport.
No to git. Sobie zaparkuję. To jest bardzo duża hopa. Ale wiecie co? Nie wiem, co to za model, ale bardzo mi się spodobał. Bardzo. To jest coś po środku między M300, Suron, Suron Ultra, coś takiego, nie? Fajnie mięciutko jedzie. Jedzie tu Kamaz do mnie? Jedzie. Nie, jest git. Ale musisz spróbować całą trasę przejechać na tym motorze.
Lecimy, dawaj.
Lecimy, dawaj, no. Jak tam Kamaz? Męcząca jazda.
Stary, tutaj ociera ten błotnik.
Który?
Nie wiem, cały czas coś słyszę. Pum, pum, pum.
<laughs> O, za dużo ważymy. Ale co, myślisz, że to jest najmniejszy motor, ale najbardziej człowiek się męczy chyba na nim, co?
Czekaj, ubrać te mądrze słowa? Tak.
No, a tu popatrz, ja tu odpalam manetę full i przez te wszystkie kolejny
Przelatujesz, no.
Lecę takim ogniem. Jedziemy malutki. No tu maneta od razu go doganiam, nie? <laughs> Sami nim jadę. Dobrze, Kamaz, dobrze, jedziesz, jedziesz! Czuję się, jakby Guwer jechał za kopcikiem. <laughs> Wow! Co to było?
Kamas! Jakiego ty lota zaliczyłeś? Chłopie! Jak ty na płasko wylądowałeś! Stary! Jak ty... Puh.
No bo dalej z tyłu, że dawaj, dawaj.
<laughs> Dzień dobry, witam.
Na pewno będziemy chcieli.
O.
No.
Grzegorz, albo Kopcik, jak tam na mnie mówią. A teraz dosłownie poznaliśmy całego właściciela tego właśnie toru. Dziękujemy bardzo za udostępnienie, że mogliśmy tam wjechać, nagrywać odcinki. Naprawdę bardzo fajny dzień. A gdzie dokładnie znajduje się, to jest Moto Arena Kiełczewo. Link do ich Instagrama znajdziecie oczywiście u mnie w opisie, a my tymczasem wracamy jeszcze dalej upalać. Hi!
To lecimy?
To co, lecimy? Mini wyścig? Jedno kółko. Na trzy?
Dawaj, no. Raz.
Ale start! Wyścig, to jest wyścig, to jest wyścig! O podium, o podium, o podium! Lekko mam! Bez kitu, ja normalnie na tym mógłbym startować ogniem. Tu jest to zdradliwe. Ło! Ło! Wyjechało mnie z toru! Uuu, uuu. Patrz, ja potrafię, nauczyłem się przed chwilą.
Co za as, nie?
Kopcikowi normalnie odwala, stary. W ogóle fajny patent, bo jest coś, czego nie mają inni. Bo jak braknie paliwa, to jedziesz na stację. Tu jak braknie prądu, to walisz agregat i wszystkie <laughs> elektryki w jednym miejscu, stacja ładowania. I każdy motor jest ładowany. Naładujemy je szybko jeszcze i jeszcze może dzisiaj coś pokatujemy je, nie? Kama, tylko we mnie nie wywal, dawaj. Leciał ładnie. Dobra, mordeczki, myślę, że kończymy już tutaj ten trening, bo cały czas brakuje baterii i się doładowujemy. Słońce zachodzi, pod słońce za dużo nie widać. No to tu jeszcze chłopaki coś tam latają, próbują wyładować się do zera. A czy nie, jeszcze sobie chwilę pojeżdżę, ale kończę w tym momencie odcinek. To był, moi mili drodzy, trening. Tak samo jak był trening przed wrakami. Wystartowałem, nie wiem, które miejsce zajmę. Tak samo jak on. Poleciał ostro, ale jutro startuję tym oto M300 na zawodach. Zobaczymy w ogóle, które miejsce zdobędę. I czekajcie na następny odcinek. A tymczasem lecimy! Dawaj maneta full! Maneta full! Maneta full! Jo! Jak dziobem wyleciał do przodu. Wariaty, wariaty. Dobra, trzymajcie się, elo, buźka, pa!